Widzowie podesłali mi swoje klipy, a ja na ich podstawie będę zgadywać, jaką mają rangę. Za dobrze zgadniętą dokładnie rangę, przykładowo platyna trzy, dostaję trzy punkty, a za zgadniętą samą nazwę rangi, przykładowo silver, dostaję jeden punkt. Dajcie znać, czy poszło wam lepiej niż mi. Spamik zamiast one-tapów, ale ładnie, dwa fragi zrobione.
thirty seconds left.
Tu bym powiedziała, że to może być silver jeden, brąz trzy. Czy nie wiem, czy brąz. Sprawdźmy jeszcze jeden, to będę wiedziała. O, classic. Nice. Okej, tylko tyle. Szczerze wygląda na lucky. To są różne rangi. Pierwszy klip to jest mój pierwszy ace, a drugi. No dobra, to nie kryta. P trzy dam, no offense. A druga nie kryta dwa, dam S dwa może. Strzelajmy. Pierwszy klip S dwa, a drugi G trzy. Nie wiem, bo raz te goldy grają jak gigaczady, raz nie, grają normalnie, nie wiem.
Co jest z tą grą nie tak?
Nie mam kulek.
Albo ci jeden.
No tutaj Jet leciała, więc spam zrozumiały. Jak tam nie poszło pierwszy raz. O,
Nice.
Nice.
ten o, w ogóle ostatni frag bardzo ładnie.
Nagrał to ktoś? Nagrał to ktoś?
Nagrał to ktoś?
Nice.
Nice.
Ostatni bardzo ładnie siadł, siadł w główkę pięknie. S dwa, no. Powiedziałabym, że coś w okolicy Silvera. Strzelę może w S trzy, może S dwa. Dobra, S trzy, S trzy, S trzy. Kurde, S dwa, dobra, ale przynajmniej jeden punkt za trafienie Silvera. Bardzo ładny jastrząb. Nie mogłabym się skupić z tym samolotem, naprawdę. Kto gra samolotem? Jaki celowniczek malutki. Zajebisty fake. Dobra, jeszcze co to może być? Tu ładna kontrola. Wyszedł od razu. Platynka chyba, co? G jeden? Nie, wydaje mi się, że wyżej, co? Ty, jakie G jeden? Chyba że jest w tych strasznych goldach, gdzie wszyscy tak dobrze grają. Zobacz, jaki to był ładny fake. Fake i pod wyczekanie. P dwa dam. Nie wiem, co ma teraz. O, let's go! Trafiłam! O, finally.
Co ten cypher odpia? Pod schodkami.
No, to nie najlepiej wyszło.
<laughs>
Tam były zblurowane jakieś rzeczy. Nice. Kurde.
Od, from B.
Nie mam pojęcia, tak szczerze. Golda bym powiedziała. Ale ja w sumie gram gorzej od niego, no to nie wiem. Kurde, ale mądrze gra. Mądrze sprawdza kąty. Ej, zaryzykuję platynę jeden dla Terezika. Ty, jak się okaże, że ma diaksa, to nie wiem. Uwaga, sprawdźmy. Chłop ma diaksa jeden, ja mu P jeden daję, nie wytrzymam, no. Bo są osoby, co dają najlepsze klipy w swoim życiu, nie? Mają tam, nie wiem, brąza dwa i dają klipa, gdzie zagrali akurat jak Ascendant. A są osoby, które sobie wrzucają po prostu swój gameplay, nie? Nice. Uuu, ale lucky strzał w ty Sky! Zginęła niechcący tak zwane. Nie, to jest wyższa ranga, to tak przycina, bo tutaj było napisane, że sorki za jakość. Dobra, jednak nieważne.
Spike down B. One enemy remaining.
Mi się wydaje, że to jest silver. B jeden, B dwa i trzy. Ale reload po każdym fragu. Ja dopiero jak byłam w platynie, to przestałam reloadować co chwilę. To nie jest akurat wyznacznik. Daję silvera jeden. Mam nadzieję, że nie zaniżyłam za bardzo. Wydaje mi się, że bardziej silver. O, B dwa. Wiecie, jaki jest problem? Trochę mnie serce boli, żeby dawać wam niskie oceny, bo za bardzo was lubię. Nie chcę, żeby ktoś się obraził, że dam mu Irona na przykład, nie? Splate to będzie jakiś Iron. Wow.
One enemy remaining.
Strasznie chaotic, strasznie wszystko naraz. Dobra, też S jeden, S jeden, S jeden Splate. O, Gold dwa, nie wytrzymam, no. Wiecie, jak trudno jest na podstawie takiego małego wycinka oszacować rangę? Dobra. Raze go uratuje. Dobra. Nice, no nie wiem, no może to jest gold. Ja nie wiem, co to jest. Strasznie trzęsie, jak strzela na boki, widzicie? Nie wiem po co tak szczerze. Nie, to nie jest Iron, to jest wyżej. Zobacz, jak hedziki się dają. To będzie S jeden, widzowie. Albo B trzy. To będzie S jeden. To w końcu musi być S jeden. No widzowie, no tyle razy strzelam w S jeden. Ranga na czas klipów P jeden. To jest niemożliwe, nie? Najgorzej się boję, że komuś powiem niską rangę i się obrazi, nie? Let's go. Oczywiście gramy w kwadracie. Kuca jak strzela w ogóle. To może być wysoka ranga. Raczej w niskich się nie kłóca, bo to głupie. T jeden może? To kucanie. Nie wiem, czy to jest dobre kucanie, czy to jest złe kucanie. Jaki to jest rodzaj kucania?
Dobra, niech będzie, że Mihit ma rangę D jeden. Daję D jeden. O! Dobrze, let's go! No tak czułam, ja jestem dobra w Valoranta, ja czuję takie rzeczy, także spokojnie. Nice.
Nice. Sage maloła i plecy, masz plecy, masz od neon chyba. Nie, kur... Chyba, sorry.
One enemy remaining.
Nice!
Ładnie strzela. Kurde, co to może być? Diaks dwa, Diaks dwa, Diaks trzy może. Ej, dam Diaksa trzy, zobaczymy, co? Nice, nice. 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 Nie no, gierka po japońsku na pewno jest Diaks. To D dwa. Wychodzi na to, że nie jestem w to za dobra.
Nie ona skoczyła, on trafił.
Nice. Ten pierwszy to lucky, ten drugi fajny. Dobrze rzucony granat. Nice.
Dole. Jest to dobra, zjebałeś totalnie.
<laughs> Słyszycie, co oni tam gadają? Kurde, nie mam pojęcia, co to za ranga, widzowie. Gold jeden. Dobra, S jeden. O, no i nice. No i trafiłam hałhałka. Mi otwartą głowę. Mąka S. Co tu się zadziało? No to był jakiś gold jeden, coś takiego. <laughs> G jeden daje. Immo trzy, bo to nie mój klip, tylko kumpla. To jest Immo trzy? Chłop spamował sto godzin w Phoenixa? Przecież jakieś boty stoją. Anuluję to. To nie ma tego, anuluję to. To było próba przechytrzenia mnie. Dobra, lecimy dalej. Oszukałaś mnie. Nice. Wow! Mały celownik. Mały celownik, duża ranga, pamiętajcie. Nice. Nice. Mały celownik, duża ranga. Mały celownik, duża ranga. Co to może być? Co to jest, widzowie? Skawi. D jeden? Ja bym powiedziała, że D, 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 D. D dwa. D dwa. Diament dwa, moim zdaniem. Skawi jest diamentem dwa. A trzy. Chłop jest roz, rozmiarem kartki. Ja pierdzielę, nie wytrzymam! Ja w życiu nie widziałam żadnego ascendanta, jak on gra, to skąd ja mam wiedzieć? Pamiętam, żeby nie było zbyt łatwo, to klipy są sprzed trzech lat.
Dam to smoła.
Nie pomogę ci, bo mi wchodzą dobra mi też.
Minus pięćdziesiąt. Szeryf.
O!
Nice.
X D?
Last sheriff.
Long C?
Long.
Promienisty, widzowie.
Minus pięćdziesiąt. Ta co poszła?
Musiałaś mieć niską rangę, bo się mega podjarali, że to zrobiłaś.
Amen. Dwóch.
Tak się odwróciła od razu.
Spalił.
Last player standing.
No, minus siedemdziesiąt pięć kilo.
One enemy remaining.
Raz ma dwadzieścia pięć H P.
Nie wiem, czy Diaks, czy Immo. Wtedy Ascendanta nie było.
Ładnie.
Trzy lata temu jeszcze, no to jak ja to mam zgadnąć, no. Dajmy jej Diaksa trzy, bo to wtedy była wysoka ranga. Diaksa dwa, bo nie było wtedy Ascendanta. Platyna dwa? Tak grasz w Platynie dwa? Ja teraz mam Platynę dwa! O mój Boże, ja tak nie gram, ja nawet nie jestem w połowie do grania, tak.
What the hell? Probably close, probably close.
Nice. To może być goldzik.
Door straight. Nice. Right, I think we go A here.
Sprawdził, cofnął się.
Okay, bro. Go. There's another one A. There's two. Okay, yeah, go B, go B.
Kurde, Rejno to tak ciężko ocenić.
Just plant B. They're literally all A. Oh my.
Ale się wychylił i jednocześnie się wychylił. Nie wychylił i wychylił.
Oh.
Nie wiem, zobaczymy, widzowie. Strzelam w takim razie, że Florek ma platynę dwa. A dwa? <clears throat> Okej.